O, dobra, jedziemy z tym koksikiem. Jestem sobie nad jeziorkiem i jak zwykle szczupaczek w planach. Dotarłem właśnie na miejscówkę. Dzisiaj pogoda nie jest zbyt uprzejma. Jest ogromny wiatr, także przepraszam za wszelkie podmuchy wiatru. Będzie padać, już zresztą zaczyna kropić. No ale jak to mówią, pogoda szczupakowa, także jestem na starej miejscówce, na której byłem z wami już nie raz. No i zobaczymy, co tu się dzisiaj dzieje. Zaznaczam, że to nie będzie kolejny film jak łowić szczupaki, bo to już pewnie wszyscy wiecie, skoro jesteście na tym kanale. Także sobie wspólnie po prostu połowimy, bez specjalnych mądrości i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Na pierwszy rzut zakładam podróbkę kanibala z AliExpress, która się bardzo dobrze sprawdzała w tamtym roku. No i zobaczymy, jak się będzie w tym roku sprawdzać. Także robimy pierwszy rzut i patrzymy, co tutaj w trawie piszczy. Czy szczupaczki tutaj już odpaliły, czy nie. Tu zdarzało się naprawdę łowić fajne ryby. Wziąłem dzisiaj ze sobą dwie wędki. Jedną, jak widzicie, lekki zestawik z małymi gumkami. Jedną mam troszeczkę cięższą do wyrzutu 50 gram czy gramów i tam będę zakładał coś większego, choć nie będę dzisiaj rzucał wielkimi kotletami, największa chyba będzie miała 19 cm. Także zobaczymy. Na razie dobry znak, nie ma ryby w pierwszym rzucie. Nie widzieliśmy się dość długo, co nie oznacza, że na rybki nie chodziłem. Chodziłem dość systematycznie, ale po prostu nie miałem ochoty robić kolejnego filmu o tym, jak złowić pistoleta na jeziorze, bo nie udawało się łowić nic wielkiego. Łowiłem dużo szczupaków, ale niestety nic powyżej, powiedzmy, no jakieś tam może się zdarzyły powyżej 70 cm, ale żadne mamusie, nic takiego, także nie widziałem żadnego sensu, żeby robić taki kolejny film. Te rybki tutaj na pobliskich moich jeziorach jeszcze tak nie odpaliły. Brały jedynie maluchy z jakiegoś tam opadu powolnego prowadzenia, a mamusie niestety nie miały ochoty.
O, było puknięcie, ale się skończyło. Podejrzewam, że przyjdzie tu godzina, w której one zaczną brać. No chyba że zostały już wyżarte. Ogonek się zawinął po uderzeniu. Zobaczymy za chwilę, zmienię troszeczkę główkę na lżejszą. Widzę, że jest bardzo mały poziom wody. Teraz mam główkę 5-gramową, dlatego muszę poprowadzić troszkę szybciej, żeby nie zaczepiać o te grążele przy dnie. A za chwilę założę główeczkę 2 lub 3-gramową i troszeczkę poprowadzę wolniej przy powierzchni. Dam troszeczkę więcej czasu szczupakowi na obejrzenie przynęty. Jest pierwsza sztuka. Na lekkim zestawie to naprawdę fajna zabawa, ale już wystarczy. O, bardzo krótki, ale jest. O, bardzo, bardzo króciutki. No ale miły począteczek. Nie będziemy się tu nawet fotografować, bo nie ma co. Do widzenia. No, także pierwsze koty za płoty, jak to mówią.
Patrzymy dalej. Zdarzało się tutaj złowić naprawdę kilka szczupaków z jednego miejsca, szczególnie jeśli przyszła godzina żeru. To wtedy półtorej godziny dawało jakieś 8 ryb nawet z tego miejsca. Także jestem dobrej myśli, że być może jeszcze się to coś tutaj wydarzy. No i nie ukrywam, że liczę na większą rybkę. Za chwilę będę kombinował jeszcze z przynętami. O! Było ładne puknięcie, widzicie? Pauza. Wystarczyła pauza, ale ten to jest albo okoń, albo tak mały szczupak, jakiego dawno nie złowiłem. Idzie do powierzchni, także jest to szczupak. Ojej, no ten to jest bardzo krótki. Bardzo, bardzo króciutki. No ale jest waleczny, waleczny. Ciach. Jest kolejny wariacik, jeszcze mniejszy niż poprzedni. No naprawdę. Rekordu nie będzie. Cyk. No jest następny smyk. Zmieniłem na jasną gumeczkę. I kolejny smyku.
O, skoczny. O. Kolejny smyku się zameldował. No same maluszki, ale no przecież sobie mogę powiedzieć, że nie wybieram, ale wybieram, bo na razie łowię na same małe przynęty, dlatego no spodziewam się, że tu nie będzie na razie szału, choć nigdy nie wiadomo, bo małe przynęty również przynoszą duże ryby. Ależ ją na raty tutaj wyczekiwał. Dwa razy puknął i dopiero strzelił porządniej. No chodź. No chodź. No ten jest troszeczkę większy. Ten już może mieć aż 60, przed 70 centymetrów. Taki kierownik. Także dzisiaj ewidentnie największy.
Ach, no jak widzicie, jakoś to idzie. Troszeczkę podskoczyłem do góry, założyłem teraz kanibala 12,5 cm. Jeden w sumie z moich ulubionych kolorów, ten biały z oliwką. Wasze według sondy, którą tam kiedyś przeprowadziłem pod jednym z filmów, może dam tutaj jakoś do niego link. Stwierdziliście, że najlepiej działa dla was policjant. Dla mnie osobiście wydaje mi się, że ten kolor, no ale każdy ma jakąś inną wodę, także te ryby reagują inaczej. Kanibal ma to do siebie, że przede wszystkim ma unikalną pracę, jakiej nie ma chyba żadna inna guma, moim zdaniem. Nie jest to trwała guma oczywiście, no bo jest z miękkiej gumy, dość wrażliwej na wszelkie jakieś tam ugryzienia, tak jak widzicie, tutaj już jest ogonek dobrze pocięty. No ale za takie pieniądze naprawdę warto takich gumek kilka w sezonie poświęcić, bo mogą przynieść naprawdę bardzo, bardzo fajne ryby. Cały czas czekam na coś większego. Oj, niestety już podwinął się ogonek, już to widziałem, także raczej nic chyba, a może się odplątał. Jak widzicie, rybki tu są, tylko że czekają chyba na to, aż przynęta przypłynie im koło samego nosa, bo wiele rzutów tutaj robiłem. Wcześniej tą gumeczką Fire Tiger, też podróbką kanibala. Później relaksem, niestety straciłem ogonek. No i teraz tym kanibalkiem i powiem wam, że to nie był pierwszy rzut w to samo miejsce, dlatego wydaje mi się, że po prostu potrzebują jakiegoś impulsu za każdym razem czegoś innego. Teraz zwinę powolutku. Przed chwilą z tym braniem nawet nie byłem pewien, czy to branie. Myślałem, że puknąłem w liść. No ale drugi strzał już był zupełnie inny. Za chwilę mam zamiar rozłożyć drugą wędkę i spróbuję troszeczkę leniwie tutaj poszarpać jerkiem. Zobaczyć, czy może nie mają ochoty na jakąś przynętę imitującą konającą rybę. Nie będę tutaj jerkował agresywnie, zresztą sprawdzę, jak będzie im bardziej odpowiadać. Nie wziąłem dzisiaj dużo jerków, wziąłem tylko dwa jerki, salmo, dziesiątkę i zdaje się sieka glapkę. Chyba 9 cm, jak dobrze pamiętam. Mam sentyment do tego jerka, bo naprawdę ma fajną pracę. Można go prowadzić powoli, a on i tak jest bardzo agresywny, także na dobrą sprawę nie trzeba się bardzo narobić, żeby wydusić z niego jakąś tam pracę. Natomiast w salmo, no to już trzeba troszeczkę poszarpać, żeby ten filecik się wykładał lekko na boki.
No dobra, trzeba zmienić miejscówkę. Tutaj już przestało się cokolwiek dziać. Już tak, a może niecałą godzinkę nawet rzucam i rzucam wszystkimi przynętami i nie ma nawet dziubnięcia, także ewidentnie na tej miejscówce żer się skończył. No i czas zbadać następną. Mam tutaj do przejścia naprawdę bardzo solidny kawałek po niewygodnym polu, także do zobaczenia za chwilę. No jest po dłuższej przerwie. Ach, po dłuższej przerwie jest taki szczupaczek. Taki szczupły, też niewielki, przed 70 cm. No ale już cieszy, bo miałem dosłownie z półtorej godziny bez żadnego brania. Także teraz na traucika uderzył na bardzo płytkiej wodzie. No więc to jest sprawca całego zamieszania. Najmniejszy z line troutów. No ale widać na takie jeziorka gra i trąbi. Zresztą na większym też udawało mi się nieraz złowić rybki na niego. Tutaj jest bardzo płyciutki kawałek jeziorka. No i coś widać tutaj jeszcze siedzi na tej płytkiej wodzie.
Oj, oj, oj. Taki malasek. Teraz mam też Savage Gear gumeczkę. Bardzo mały rozmiar i to jest ten jeszcze stary model. To mój ostatni kanibal ze starego modelu. Wydaje mi się, że fajniejszą miały pracę te stare modele, no ale nowe również nie są złe. Obejdę zaraz jeszcze to oczko z jednej strony i wracam na miejscówkę, od której zacząłem dzisiaj. No ale wiecie jak jest. Jeszcze jeden rzut, nie? Ostatni.
No, chyba największa dzisiaj. Żadne gumy tutaj dzisiaj nie działają już, tylko rano. No i na pewno jest największa dzisiaj. Zapraszam. No, jest ładna. Wydaje mi się, że może mieć ponad 75 cm. O, no takiego małego jerka. Bardzo powoli zwijanego. Nie, no na pewno ma już ponad 70. Z ciekawości sobie po prostu zmierzę. Jeśli mi zaraz z podbieraka nie wyskoczy. Aha, na razie ją do poczekalni. Mam gdzieś tutaj oczywiście miareczkę. No i co, weźmiemy ją na warsztat. Ładna rybeczka, ładna. Jest jeszcze skoczna bardzo. O, aż miło. Mam nadzieję, że uda mi się ją zmierzyć, zanim ona stąd wyskoczy. 74. No to jest taka rybka.
O, grubo się zrobiło. Zaczął dobry deszcz padać. Miałem tu jeszcze jedno branie i to wszystko. Także za chwileczkę chyba będę uciekał. Jeszcze podżerkuję, ale z kamieni już muszę zejść, bo jak deszczyk pada, to kamienie zaraz się zrobią śliskie i nie ma co ryzykować. No słuchajcie, no to tyle w tym temacie. Ryby już nie biorą, robiłem co mogłem. Niestety miało nie być pistoletów, a wyszło jak wyszło. Znowu mamusie mnie przechytrzyły. Także poluję dalej. Mimo tego fajnie, że wyszedłem na rybki. Dawno zresztą się też nie widzieliśmy. Także chciałem troszeczkę odświeżyć kanał. Nie mam zbytnio czasu, a tak jak też mówiłem, jeśli wychodzę na ryby i łowię na przykład dużo jakichś tam małych sztuk, to nie widzę sensu, żeby dodawać kolejnego już chyba milionowego takiego filmu na YouTube, gdzie co tydzień macie takich filmów przecież pod dostatkiem. Wiele jest różnych kanałów YouTube, także na pewno nie tęsknicie za takimi filmami. W każdym bądź razie dzisiaj naprawdę miałem ochotę się tutaj z wami spotkać, no ale przyszedł czas kończyć. Dziękuję wam oczywiście za obejrzenie kolejnego odcinka. Standardowo nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału. Mimo tego, że filmy teraz nie pokazują się tak często, to będą się pokazywać. Także spokojna głowa. Jak przyjdzie czas, będzie rada. Będzie fajny sezon, będzie więcej czasu, troszeczkę dłuższe dni. To będę mógł się wybrać też na rybki po południu i z pewnością się zobaczymy. Na pewno wejdzie coś wielkiego, bo co roku wchodzi, to dlaczego w tym roku ma nie wejść. Jeszcze raz dzięki serdeczne za obejrzenie i do zobaczenia w przyszłym odcinku.